Już jest ciemno, dziewczyny. Wow. Ja idę spać. Ech. Już jesteśmy! Halo! Ej, już jesteśmy! Mogę już, mogę powiedzieć. Ej! Co się stało, mamo? Już jesteśmy, pan powiedział, naprawdę? Jak już? No już, już. Jesteśmy. Mogę od ciebie to zdjąć? Mm, no już jesteśmy. Wybija ta godzina chyba. Jesteśmy już? No. Wow. Em, idziemy już. Dobra, można się zbierać. Można iść. Dobra, weź to. Tato. No dobra.